Witamy Państwa serdecznie i zapraszamy na transmisję meczu, który już za chwilę rozpocznie się na naszej antenie. Mecz skomentuje dla Państwa duet Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Zapinamy pasy i lecimy, proszę Państwa. Kibiców Bundesligi nie trzeba przekonywać, że warto zostać z nami. Bayern Monachium zmierzy się z Borussią Dortmund.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy. Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
Wszyscy chyba zastanawiają się, z jakiej strony pokaże się dziś Lewandowski. Swoją grą poprowadzi drużynę do zwycięstwa.
Jego podstawowym zadaniem w tej drużynie jest strzelanie bramek. No i właśnie to regularnie robi. Klubowy statystyk tylko dopisuje kolejne bramki przy jego nazwisku.
A teraz realizator pokazuje nam jedenastkę Bayernu Monachium. Manuel Neuer w bramce. W obronie Alphonso Davies wystąpi razem z Benjaminem Pavardem na bokach. Dalej Joshua Kimmich oraz Leon Goretzka zagrają jako środkowi pomocnicy. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski. A przed nami wyjściowa jedenastka Borussii Dortmund. Zanosi się na to, że zagrają jeden cztery trzy trzy z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
I ruszyła pierwsza połowa. Wciąż prowadzi piłkę. Później Brandt może to wykorzystać. Obiecujący, groźny atak, ale jeszcze lepsza interwencja. Przytomne zachowanie. Znakomite ustawienie i przechwyt. Spójrzmy, co teraz zrobi. Dobra interwencja, zagrożenie jeszcze nie minęło. Jesteśmy coraz bliżej bramki, robi się groźnie. Bez problemów teraz Manuel Neuer. Lewandowski. Alphonso Davies. Cierpliwie rozgrywają ten atak. Nie, jednak nic z tego nie będzie. Z dużej chmury mały deszcz. Reus ma teraz Wszystko. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Uwaga, jest faul, proszę Państwa. Będzie stały fragment gry w newralgicznym miejscu. Wow! Strzał zmierzał pod poprzeczkę, ale bramkarz wybronił. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Obrona, ale piłka w grze. Doskok przeciwnej drużyny. Gra wstrzymana, out po tym wejściu przeciwnika. Za chwilę wznowią z autu. Faul przerywa to oblężenie. Niewykluczone, że sędzia uwzględni to przy podejmowaniu decyzji. Czy będzie kartka? I co? I jest żółta kartka.
Słuszna decyzja, niedopuszczalne przekroczenie przepisów i stąd napomnienie.
I prosto do Reusa. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Kimmich. I Borussia Dortmund traci posiadanie. Poradził sobie z przeciwnikiem. No i co? Zamiast posiadania strata. Reus ma teraz piłkę. Teraz coś wycentrować. I to jest znakomita postawa w bramce. Chociaż, chociaż chorągiewka ostatecznie w górze. Offside, ale tak czy siak, brawa za interwencję.
Benjamin Pavard. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. Upamecano. No, prawie, prawie się udało. Ale piłka opuszcza boisko. Będzie aut. Dobrze odebrana piłka. Rywale zaczną z autu. Aut po tej udanej interwencji.
Gospodarze mają monopol na posiadanie piłki. Przewaga w posiadaniu nie jest, ale popatrzmy, bo mają okazję.
Co za obrona! Nie ma bramki!
Świetna interwencja, co tam się stało? Wreszcie okazja, aby objąć prowadzenie. Słychać, że docenili to kibice. Teraz tylko nie zmarnować szansy.
Tym razem szybkie rozegranie. Za chwilę grę z wolnego wznowią Bawarczycy. Zagrywa z wolnego piłkę w pole karne. Co tu się dzieje? Co za interwencja? Nie, nie tak, źle to wznowi teraz.
Jak to się zakończy? Dośrodkowanie w pole karne. I tak! Piłka w siatce, proszę Państwa! Wspaniałe uderzenie z woleja!
Spójrzmy raz jeszcze na dośrodkowanie, które umożliwiło ten strzał. Następnie widać, jak trafnie odczytuje lot piłki, ustawia się gdzie trzeba, dokłada tylko nogę i nie siłą, a sposobem trafia do siatki. Takie wykończenie to efekt wielu godzin treningów. Brawo!
Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Müller. Lewandowski. Błąd Hummelsa. Traci piłkę. Pewnie się czuje z piłką. Odważnie prowadzi atak. I leci centra w szesnastkę. Co z nią zrobią? Że ten zawodnik może być z siebie za...
Popatrzmy, bo ta akcja nabrała tempa.
Leroy Sané! Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo.
Borussia Dortmund nie potrafi na razie przejąć inicjatywy. Czy jednak można ich za to krytykować, skoro wynik meczu jest dla nich korzystny? Jak widać, różnymi metodami można osiągać dobre rezultaty, a wysoki wskaźnik posiadania piłki może być drogą do celu, ale też nie musi. Przerwijmy, bo jest groźna akcja.
Była okazja. Bramkarzowi pewnie zrobiło się gorąco. Tymczasem piłka opuszcza boisko.
Za chwilę zmiana w Bayernie. Kimmich. Serge Gnabry. I tym zdecydowanym wejściem odbiera mu teraz piłkę. Prostopadłe podanie, dobrze pomyślane. Opanował piłkę Gnabry. Piłka jednak nie opuściła placu gry. Może być groźnie. Gol! Lewandowski! Przepięknie się złożył do tego woleja. Brawo, Robert!
Obejrzyjmy raz jeszcze tę świetną akcję. Zaczęło się od udanego dośrodkowania, a Lewandowski nic sobie nie robił z przeszkadzającego mu rywala, wykorzystał swoje warunki fizyczne i pokonał bramkarza.
Mamy wynik remisowy. jeden do jednego.
Die Nummer neun.
Przy piłce wciąż Reus szuka wolnego miejsca, by wejść w pole karne. I teraz zbiega do środka. Wślizg w polu karnym. Gdyby się pomylił, byłby karny.
Unserer Homepage. Schauen Sie einfach mal vorbei. Wir freuen uns immer über Ihren Besuch.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka.
Nicht mehr auf dem Platz. Die Nummer zweiundzwanzig, Jude Bellingham. Neu in der Partie, die Nummer acht, Mahmoud Dahoud.
Ale uwaga, jest pod presją. Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. Jamal Musiala. Piłka za linią boczną, wznowią Bawarczycy. Müller. Reus ma teraz sporo miejsca na skrzydle. Ale to by było tyle. Koniec akcji.
Niedużo już czasu pozostało, a fani Bayernu nie szczędzą gardeł. Może teraz padnie zwycięski gol. Zaraz, zaraz przerwę, bo jest groźnie.
Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Może spokojnie dośrodkować. Obrońca wyjaśnił sytuację. Będziemy mieli rzut rożny dla rywali. Zmiana w szeregach Borussii Dortmund. Na jedenasty metr z rogu. Obrońca wyjaśnia sytuację. Oddala zagrożenie. Robert Lewandowski. Jeszcze pięć minut meczu. Utrzymuje się remis. Będzie groźnie. Prostopadłe podanie. I cóż, będą musieli budować akcję od nowa. Nie, nie ma gola. Przecież mógł im teraz dać prowadzenie.
Takich okazji w końcówkach nie można po prostu marnować, zwłaszcza przy remisie.
Coraz bliżej szesnastki przeciwnika gracze Borussii. Czy zdążą coś... Tak, proszę Państwa! Mamy gola! Kto wie, czy nie na wagę zwycięstwa?
Zanosiło się już, Tomku, na remis, a tymczasem udało się w samej końcówce przechylić szalę zwycięstwa. Pytanie, czy uda się też dowieść ten wynik do końca. Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą. Sprytnie wywiódł go w pole. Po technicznym mierzonym strzale z półdystansu piłka wpada do bramki akurat tak, jak to sobie obmyślił strzelec.
Tor für Borussia
Borussia wygrywa i zamierza utrzymać taki stan rzeczy.
Julian Brandt.
Jest potwierdzenie, tylko dwie minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Jest ostatni gwizdek. Borussia Dortmund dzisiaj z pełną pulą.